Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Agencja Kosmiczna, Gosia. WOLNOŚĆ I WNIEBOWSTĄPIENIE. Federacja i klatki pięć D. Kontakt pozaziemski. Gosia. Jeśli to Federacja chce mieć swoje N W O, jaki jest dla nich długoterminowy cel? Czy planują w tym momencie ludzkie wniebowstąpienie? Usunięcie trzy D, usunięcie Matrixa, sprawienie, że ludzie będą międzygwiezdni? Swaruu. Powiedzą to, będą to twierdzić. Ale to nieprawda. Gosia. Ach nie? Swaruu. To, co opowiem, niezależnie od tego, jak bardzo będzie to bolesne, jest prawdą i nie dlatego, że to mówię. Federacja miała mnóstwo czasu, tysiące lat, aby usunąć problem. Nie chcę usunąć problemu. Jedyne, czego chcę, to przenieść i zreorganizować swoje aktywa na Ziemi. Aby utrwalić trzy D i wszystko, co się z tym wiąże. Bo to ich chory plac zabaw. Ciągłe stawianie wyzwań i coraz trudniejszych doświadczeń, dla rozrywki wszystkich dusz, które odważą się wejść do tej trójwymiarowej matrycy, aby po prostu tego doświadczyć. Pod pretekstem ogromnego duchowego wzrostu. Widzą więc, że faktycznie prowokuje to ogromny rozwój duchowy, więc chcą jeszcze więcej, bo tego właśnie chcą wszystkie dusze, większej ekspansji. Więc zwiększają tam poziom lub trudność, aby spowodować jeszcze większy rozwój uczestników. Gosia. O mój Boże. Okej. Więc nie chcą żadnego wyzwolenia ludzi? A co z wniebowstąpieniem i tak dalej? Od kogo to wszystko się wzięło? Wszystkie te rasy mówią o wniebowstąpieniu. Swaruu. Rasy cały czas mówią o wzniesieniu i to od tysięcy lat. Ale nigdy nie wyjaśniają, co to dokładnie jest. Wniebowstąpienie jako osobiste przedsięwzięcie, którego nie można osiągnąć bez śmierci. Albo prawie.
Ponieważ to, co sprzedają ludziom, to wniebowstąpienie jako coś, co sprawi, że wszyscy pokonają swoje problemy, cierpienie i trudności. Ucieknij od ich problemów. I są nieuniknione, szczególnie w trzy D, problemy, trudności i cierpienie idą ręka w rękę z niższymi światami, z iluzją separacji. Usuń to wszystko, a otrzymasz wyższą sferę, która istnieje w jakikolwiek sposób i wszyscy udają się tam w różny sposób, pomiędzy wcieleniami. Więc walka o wzniesienie? Naprawdę? Sprawienie, że ziemski raj stanie się bezproblemowy. Równy wyższemu królestwu. To już jest i każdy tam idzie w jakikolwiek sposób. Gosia. Czy wniebowstąpienie nie oznacza przejścia Ziemi do pięć D? Wszyscy o tym mówią. Swaruu. To inna interpretacja, ale jak mówiłam wiele razy, gęstość nie jest czymś, co ci się przydarza, jest czymś, czym jesteś. pięć D lub dowolne D jest już na Ziemi. Zawsze tak było. Doświadczy tego każda osoba w swojej własnej podróży przez życie, kiedy tylko będzie na to gotowa. Gotowi porzucić ograniczające przekonania, które trzymają ich w niższych światach i cierpieniu. Przywiązania i koncepcje karmy. Gosia. Jednak nadal ludzie nie dożywają tysiąca lat, starzeją się i nie mają statków kosmicznych na podwórku. To wciąż nie jest pięć D, niezależnie od tego, jak bardzo myślisz. Mówię o prawdziwym wzniesieniu się do egzystencji pięć D, ze wszystkim, co się z tym wiąże. Nie tylko w twoim rozumieniu. I wszystkie rasy o tym mówią. Dlaczego więc o tym mówią, skoro nie tego chcą dla Ziemi? Swaruu. Człowiek na Ziemi myśli, że zazna prawdziwego szczęścia, gdy zdobędzie Ferrari. Kiedy w końcu mu się to udaje, zdaje sobie sprawę, jak nieszczęśliwym uczynił go ten samochód. A jeśli nie, będzie chciał zdobyć jeszcze jednego i jeszcze jednego. Koncepcja posiadania kontra bycia to przywiązanie do niższych światów i do cierpienia.
Bycie w pięć D w bardzo realny sposób oznacza posiadanie rzeczy. Tak zwana wolność i wolność. Ważne jako doświadczenie. Ale ostatecznie jedyne co masz to siebie. Wszystko, czego naprawdę potrzebują, to ich umysły. Gosia. Zgadzam się z tym, co mówisz, ale jest jeszcze jedno ale. pięć D nie mam tu na myśli jedynie posiadania statku kosmicznego. Ważne jest, aby móc leczyć się w kapsule medycznej, gdy cierpisz, a nie żyć marnie przez sześćdziesiąt lat, wyglądając na pomarszczonego i chorego, ale żyć w harmonii ze środowiskiem, nie musząc pracować. Czy rasy Federacji chcą tego dla ludzi, czy nie? Swaruu. To wciąż rzeczy. Mówię o prawdziwym sensie istnienia, o braku konieczności posiadania kapsuł medycznych i fantazyjnych statków kosmicznych. Oczywiście są wygodne na niezliczone sposoby. Ale mam na myśli głębiej. Gosia. Trudno rozmyślać o sensie życia, jeśli trzeba pracować dziesięć godzin dziennie w fabryce. Mówię o pięć D wolności bycia. Czy tego chcą dla ludzi? Albo nie? Swaruu. Uczy cię, czego wyraźnie nie chcesz. I nie, nie. Gosia. O co w takim razie chodzi z tą całą gadką o wyzwoleniu i wzniesieniu się wśród nich, skoro oni tego nie chcą? Dlaczego więc pracują nad budzeniem ludzi? Dlaczego zależy im na ich budzeniu, jeśli nie chcą, żeby się budzili? Swaruu. Mówią o wyzwoleniu od tysięcy lat, dokładnie o tym, co wielu już powiedziało i obiecało, Mojżesz, Budda i niezliczona liczba innych. Budda był najbliżej zrobienia wszystkiego dobrze. Przy okazji. A to, co robią, to to, że ludzie chętnie idą do innego rodzaju więzienia. Wezwać stado do innej zagrody. Z jednej klatki do drugiej. Gosia. Nie rozumiem tego. Wytłumacz, proszę. Jaka kolejna klatka? Swaruu. Ludzie tkwią w jednym paradygmacie, jednej koncepcji rzeczywistości, tej, którą znacie.
Chcą więc ich obudzić do innej kontrolowanej rzeczywistości, którą Federacja wybrała dla nich wcześniej, aby kontynuować, utrwalić ich pomysły. Idee, które pochodzą od ludzi na Ziemi, ponieważ oni są Federacją. Ludzie są istotami pozaziemskimi, jak mówiłem już wiele razy. Dlatego jest to dla nich wolna wola. Przykładem innej klatki jest akceptacja transhumanizmu, bycie zaczipowanym, kontrolowanym umysłem, aby tego doświadczyć. Poziom po poziomie klatek. Idealny obraz, aby to wyjaśnić. Gosia. A co z ludźmi naprawdę przebudzonymi? Gdzie oni idą? Swaruu. Do większej klatki oczywiście. Dlatego muszą się przebudzić. Kolejny paradygmat. Kolejna koncepcja, którą można nazwać rzeczywistością, nowym świtem. Nowy porządek świata. Gosia. Ale po co wysyłają gwiezdne nasiona i przewodników? Pomóc w czym? Swaruu. Przynajmniej niektórzy zrozumieją, że mają wybór, aby przestać grać w tę starą, chorą grę sprzed tysiąca lat. To są wyjścia. Przypomnienia, że mogą wrócić do domu. Gdziekolwiek nazywają domem. Nasiona gwiazd są niezbędne, ponieważ bez nich ludzie nie mieliby innego punktu widzenia na Ziemi. Są strażnikami bram. Ci, którzy mówią innym, możecie dokończyć grę i wrócić do domu. Gosia. Czyli wniebowstąpienie nadal trwa? Nie jestem pewna, czy Federacja naprawdę tego chce dla ludzi, czy nie? Swaruu. Pójdą w stronę tego, czego chcą ludzie jako kolektyw, czy to będzie pięć D, czy pozostanie w trzy D, moneta wisi w powietrzu. Właśnie w tym tkwi problem. Ponieważ nie zawahają się dać ludziom tego, czego chcą, nawet jeśli będzie to sprzeczne z nimi wszystkimi. I to właśnie dzieje się teraz na Ziemi. Zatem wniebowstąpienie czy nie, zależy od ludzi jako kolektywu. Nie na kaprys Federacji. A ponieważ kolektyw jest tak niestabilny i właśnie w tym momencie skłania się ku negatywności, gwiezdne nasiona cierpią najbardziej.
Problem w tym, że to, czego chce kolektyw, nie zawsze jest dla niego, czyli dla ludzi, wygodne. Federacja przeprowadza na nich także eksperymenty, opierając się na wątpliwych pragnieniach ludzi, z którymi eksperymentuje, więc według nich wszystko mieści się w kosmicznym prawie. A ponieważ ludzie chcą także być okłamywani i manipulowani, to tylko pogarsza sytuację. Dlatego to, co robią, jest złe. To jest problem. Jeśli dzieci znalazły dynamit tatusia, nie muszą dawać im zapałek. Wierzą jednak w naukę empiryczną. Oznacza to, że dziecko musi wysadzić się w powietrze przynajmniej w jednym momencie swojego życia, aby dowiedzieć się, jakie skutki ma dynamit. Nie ręczę za federację, wyrażam tylko to, co stąd widzę. A jeśli chodzi o kolektyw, który również pragnie pozytywnych rzeczy, o co pytałeś jakiś czas temu na innym czacie, jak wyjaśniłam, problem polega na tym, że ludzie są bardzo skupieni na negatywnych rzeczach z powodu koncentrującego wpływu strachu. Dlatego łatwo je do siebie sprowadzają. A pozytywne rzeczy są rozproszone i cały czas zmieniają to, czego chcą. To najpierw manifestuje negatywność. Nigdy nie usłyszycie, jak wycofuję się z mojego stwierdzenia, wszystko na świecie jest odbiciem wewnętrznego świata człowieka, czyli jego umysłu. Gosia. Wracając do wniebowstąpienia. Powiedziałaś gdzieś, że przebudzenie i wniebowstąpienie to kolejna klatka. Co masz przez to na myśli? Swaruu. Tak długo jak żyjemy w jakiejkolwiek sferze, która ma dwoistość, koncepcję ciebie i mnie, będzie istniał Matrix. Zbiór porozumień pomiędzy tamtejszymi ludźmi. To jest klatka. Gosia. Ale z tego co rozumiem, gwiezdne nasiona chcą wzniesienia się ludzi do pięć D. Są tutaj, aby pomóc ludziom stać się wolnymi, aby uczynić Ziemię miejscem piątym. Aby usunąć Matrix, usuń trzy D, uczyń terasę harmonijną i międzygwiezdną. Czy to nie jest pomysł? Swaruu. A jeśli Ziemia pięć D zostanie osiągnięta i Ziemia stanie się międzygwiezdna i pełnoprawnym członkiem Federacji, czy to zakończy cierpienie?
Nie, nie będzie. Będzie go tylko przesuwać. A trójwymiarowa matryca księżycowa jest zupełnie nieistotna. To nastawienie ludzi tworzy gęstość. Gosia. Więc gwiezdne nasiona są tutaj, aby przypominać ludziom o powrocie do domu, ale według ciebie to wzywanie ich do innej klatki. Swaruu. Powrót do domu to także kolejna klatka, kolejny zbiór zasad, inne społeczeństwo. Mówisz, że jest lepszy, oczywiście, że tak. Tylko od każdego zależy, czego chce doświadczyć i dokąd pójść, ale to wszystko są klatki. Wszystkie one odwracają uwagę od prawdziwego wzniesienia. Odważnie iść tam, gdzie nie potrzeba gęstości, żadnych porozumień, tylko własna prawda. Nic zewnętrznego od ciebie. W żaden sposób nic nie jest od ciebie zewnętrzne, ale ludzie są tak przywiązani do myślenia, że poza nimi istnieje świat, pełen praw i logiki. Ale z drugiej strony nie każdy chce nawet prawdziwego wzniesienia, chcą doświadczyć różnych rzeczy. To ich wybór. Większa klatka jest wygodniejsza niż mniejsza, to prawda. Wciąż ta cholerna klatka. pięć D to kolejna matryca, zbiór zasad percepcji. Umowy. Gosia. Okej, Swaruu, ale zejdź na chwilę z tego najwyższego poziomu. Wróćmy do ziemskich klatek. Powiedziałeś, że przenosimy ludzi do innej klatki, jako nasiona gwiazd. To mnie na moment zaniepokoiło. Myślałam, że w rezultacie jest to coś negatywnego. Inny rodzaj kontroli. Ale patrzysz na to z bardziej metafizycznej perspektywy. To rozumiem. Swaruu. Oczywiście, że jest inaczej. Czy chcą kolejnej klatki, zestawu doświadczeń, zasad i zgodności percepcji, czy też chcą totalnej iluminacji oświecenia poza wszystkimi klatkami? Dlaczego jest poza wszystkimi klatkami? Ponieważ w tym stanie wszystko, co myślą, po prostu jest. Czyli całkowita wolność. Gosia. Myślę, że większość ludzi mówi po prostu o chęci wydostania się z tej cholernej społeczności niewolników Matrix trzy D do pięć D.
Mówisz o wyzwoleniu do wyższych wymiarów. Z fizycznych klatek, trzy D i pięć D łącznie. Swaruu. Federacja i jej tajne stowarzyszenia, które pomagają im na Ziemi i gdzie indziej mogłabym dodać, chcą rozwiązać obecną klatkę Matrixa i umieścić ludzi w znacznie bardziej kontrolowanej klatce Matrixa. Najwyraźniej po to, aby przenieść ludzkie stado do jednego rządu światowego i poddać wszystkiemu chipowaniu oraz kontroli umysłu, nie tylko na poziomie mentalnym, ale bezpośrednio, z pełną dwukierunkową kontrolą chipów, gdzie ludzie całkowicie tracą swoją wolną wolę. Gwiezdne nasiona promują także swoje królestwa i światy, które są niczym innym jak kolejnymi klatkami Matrixa. Nawet gwiezdne nasiona pracują nad umieszczaniem ludzi w klatkach. Lepsze klatki, ale nadal klatki. Jedynym sposobem na bycie wolnym jest podążanie własną drogą, przekraczanie wszystkiego poza postrzeganym przez ciebie ograniczonym ja. Więc nie, nie jestem bezużyteczna metafizyczna, mówię wam, jak wyjść z klatek, wszystkich. Gosia. Tak, ale to wykracza poza fizyczne. Większość ludzi jeszcze tego nie chce. Ja nawet nie. Najpierw chcę doświadczyć życia w miłym, pozbawionym niewolników społeczeństwie pięć D. Swaruu. To ich wybór. To dla wszystkich, którzy nie chcą N W O na ziemi. Gosia. Okej. Zatem gwiezdne nasiona, budzący się ludzie, dokąd przenosimy wszystkie dusze, które tego nie chcą, do innej klatki, według ciebie. Swaruu. Przenoszenie ich do innych doświadczeń na innych planetach. Ale to niekoniecznie jest złe. Tego właśnie chcą, więcej doświadczeń fizycznych. Dajesz ludziom, duszom tylko to, czego chcą i o co prosisz wibracyjnie. Gosia. Nadal nie rozumiem tej części. Dlaczego gwiezdne nasiona to robią, skoro Federacja nie chce, żeby ludzie się wycofali? Swaruu. Nie, Federacja chce i daje ludziom dokładnie to, czego chcą. Bo to są ludzie.
Zatem ci, którzy chcą N W O, pozostaną na Ziemi, zostaną zachipowani, zaszczepieni i tak dalej. Ci, którzy tego nie zrobią, pójdą gdzie indziej, dokąd zaprowadzi ich wibracja i intencja. Tutaj gwiezdne nasiona spełniają swoją rolę, pokazując im drogę wyjścia z miejsca, w którym nie chcą być. Dzięki temu mogą dokładnie i wyraźnie wiedzieć, dokąd chcą się udać w następnej kolejności. I to jest bardzo szlachetny cel. Gosia. Ale gwiezdne nasiona to federacja. Dlaczego czują potrzebę przyjścia i wskazania komukolwiek wyjścia? Jeśli chcą zatrzymać tu ludzi. W ogóle nie rozumiem tego punktu. Czy gwiezdne nasiona są sprzeczne z planami federacji? Swaruu. Ponieważ z wyższych wymiarów wiedzą, że ci, którzy pozostają na Ziemi, są także nimi, więc jeśli nie pomogą, nigdy nie będą naprawdę wolni. A czasami są sprzeczne z grą federacji. Wiele z nich to róż lub ranin. Gra się nie kończy, ale ludzie muszą wiedzieć, kiedy z niej wyjść. Gosia. A nieprawdaż? Wiedzieli, kiedy tam weszli. Swaruu. Wiedzieli. Ale kiedy już znajdą się w środku, potrzebują przewodników. Gosia. A czy federacja chce, żeby ludzie wystąpili? Wydaje mi się, że nie chcą ich wypuścić. Dlaczego więc wysyłają przewodników? Przepraszam, dla mnie wieczny krąg. Swaruu. Jak powiedziałam powyżej, nie chodzi tu o chęć powstrzymania ludzi przed wychodzeniem. Po prostu dają im to, o co proszą. Gosia. To po co wysyłać przewodników, żeby ich wydostali? Jeśli o to prosili. Swaruu. Wysyłają przewodników, aby dusze wiedziały, dokąd iść dalej, ponieważ mają tendencję do zapominania, gdy znajdą się w tej skomplikowanej grze. Gosia, okej, rozumiem. Swaruu. Z góry wszystko jest dokładnie tak, jak powinno. Po prostu ludzie są zbyt skupieni na tym, co dzieje się na Ziemi. W procesie tworzenia kolejnego tego samego. Gosia. Coraz bardziej skupiam się na Tajgecie.
Swaruu. To jest wybór, czy przenieść się do tej innej przytulnej tajgetańskiej klatki matrycy. Ważne, ładne, ale wciąż klatka. Gosia. Ale to nie klatka, jak już wiesz, że jesteś tam dobrowolnie. Mogę udać się do wyższych wymiarów. Ale nadal chcę doświadczyć przyjemnych fizycznych wymiarów. I to też jest wolność, prawda? Twoja dusza jest zawsze wolna. Również przy wyborze klatki. Ale czy w ostatecznym rozrachunku nie jest potrzebna klatka innego typu? Bo jeśli jesteś naprawdę wolny, możesz być i czuć się nim w każdej klatce. Ponieważ wiesz, że nie potrzebujesz braku klatek, aby być darmowym. Po prostu jesteś. W każdych okolicznościach. Nie zgodziłabyś się? Swaruu. To zdolność wynikająca z wyższego zrozumienia, dzięki której możesz używać klatek według własnej woli, aby doświadczyć wszystkiego, co się w nich znajduje. Nigdy nie wyrzekając się swojej istoty, swojej kosmicznej wolności. Możesz swobodnie kontrolować swoją klatkę. Gosia. Tak, dokładnie. Używanie klatek według własnego uznania. Właśnie dlatego. Dla zabawy. Tak właśnie widzę swój wyjazd do Tajgety. Swaruu. Tak, możesz przebywać w klatkach innych osób oraz wychodzić i wracać, kiedy chcesz. Ale najpierw musisz być wolny. Dowiedz się, kim naprawdę jesteś. Gosia. Tak, myślę, że czuję to na jakimś intuicyjnym wyższym poziomie, że tak właśnie jestem gdzieś głęboko w środku lub że mam dostęp do tego stanu, ale nie jestem pewna, czy naprawdę tam jestem, ale praktycznie już tam jestem. Swaruu. Ostatecznie i tak pracujesz tylko z wyższych wymiarów. Po prostu zdecydowałeś się zapomnieć o tym fakcie. Jestem tu, żeby im przypomnieć, że wszyscy są jednym, że są kosmiczni i że nie są ich koncepcją siebie. Przekonanie ich, że mogą wrócić do źródła. Aby naprawdę być wolnym.
Gosia. Ale czyż nie byli wolni, decydując się na eksperymentowanie z grą pięć D? Swaruu. Byli wolni. Przynajmniej niektórzy, więcej ludzi pamięta ich prawdziwą istotę w pięć D niż w trzy D. Gosia. W takim razie nie wiem, jakie mogą być przyczyny za wybranie bycia w pięć D. Swaruu. Z tych samych powodów. Gosia. Czysta przyjemność. Swaruu. Doświadczenie. W przypadku wyższych wymiarów nie ma różnicy w inkarnacji na tej czy innej planecie, w trzy D lub pięć D, cokolwiek. pięć D to nie kolejna gra, to ta sama gra. Wszyscy oni są istotami duchowymi o boskiej naturze doświadczającymi przebywania w biologicznym pojemniku. Wszystkie takie same. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.